Can you hear me, dude?
I hear you.
Awesome. <laughs> Hey there, buddy.
Hello.
Where you from, dude?
Turkey.
Oh. Turek w teamie. Niestety, moi drodzy, zapomniałem na śmierć, dlatego muszę teraz to zrobić. Um, zapomniałem na śmierć, moi drodzy. Ale mam dla was kopię tej gry do wygrania. Zanim jednak powiem, co trzeba zrobić, by ją wygrać, chciałbym ogłosić, że w pierwszym i drugim odcinku zwycięzcami w konkursach na kopię PlayerUnknown's Battlegrounds zostają te komentarze. W tym wypadku chciałbym was prosić, żebyście, jeżeli chcecie wygrać kopię tej gry, dostęp do bety i tak dalej, zostawili po sobie kciuka w górę pod tym filmem oraz napisali w komentarzu, jaką jedną rzecz, mechanikę lub broń lub cokolwiek chcielibyście zobaczyć w tej grze, a ja najciekawszy komentarz nagrodzę kopią. Niestety gram dueta, a Kuba nie ma dzisiaj czasu, dlatego spróbujemy grać bez Kuby. Dorzuciło mi jakiegoś Turka. Będzie całkiem śmiesznie. Hmm. Podoba mi się ta gra. Jak jasna cholera. Z każdym weekendem, kiedy ją uruchamiają, można w nią grać. Jestem zachwycony. Ta gra jest po prostu bajeczna. Naprawdę. Sprawia mi tyle frajdy, jest tak niesamowicie przyjemna, że hej. Don't worry, dude, I've got you. Hang on, buddy. Four more seconds. Fajny jest ten system. Bardzo mi przypomina, wiecie, jaką grę? The Last of Us. Tam w multi było właśnie takie rozwiązanie, kiedy można było podnosić ziomka, który upadł. Bardzo fajnie to przemyślane. Zwłaszcza patrząc przez wzgląd na to, jak łatwo zginąć w tej grze.
They are coming.
Oj. Coś Turek powiedział, ja nie usłyszałem. Tu mi biegnie kogoś. Okej. Ciekawe. No dobra, mamy dwa kile. No well. Skoro jego ciało postanawia tak leżeć, znaczy stać. Czemu nie? Dobra, co ty tu masz? Do kogo Turek strzela? Nie mam pojęcia. Ten shotgun tutaj jest chyba moim ulubionym z prostego względu. Jest bardzo dobry w półdystansie. Na średni dystans robi naprawdę ogromne obrażenia. Dobra, co my tu mieliśmy?
Fast. Okej. Dobra. To chyba tyle. Mój ulubiony shotgun definitywnie. Okej, co mogę dodać? Ciebie mogę dodać. Mam już extended. Flashlight. Właśnie pistolet mogę wyrzucić w sumie. No i okej. Quick draw, ja mam extended, więc... Dobra. Pijmy sobie napój, by się leczyć troszkę. No i spoko. Ta gra jest świetna, naprawdę. Bardzo taktyczna, to mi się podoba. No i to tempo jest takie bardzo, wiecie, nie jest takie szybkie, dynamiczne i głupie w tej swojej dynamice, tylko wymaga taktycznego myślenia. No ale pytanie, czy Turek będzie za mną śmigał. Ja natomiast chcę zobaczyć jedną rzecz. Medkit siedem, osiem, dziewięć, czyli pod dziewiątką mam bandaże. Dobra. Jeszcze nie mogę tego zmienić niestety, abym musiał to jakoś poustawiać na przykład pod T. Turek. Skakuj. Słucha się. Dobry Turek. Dobra. <laughs> O rany. To mój pierwszy duo. Mój pierwszy duo ever. Jestem podekscytowany jak cholera. Naprawdę. Obawiam się jednak, że nie pójdzie tak dobrze. Zwłaszcza, że gram de facto sam, bo no, mogę się kontaktować z Turkiem, ale do mnie nie gada. Jak na początku próbowałem z nim gadać, tylko mi powiedział, że jest z Turcji, więc... Czyżby no habla English? Bułka czy pita? Nie mam pojęcia. Wiem jedno. Będzie ciężko. No nic, spróbuję. Jakoś to będzie, nie? Pierwsze duo może nie będzie tak źle. Dobra. Dałoby się kogoś zobaczyć, bo na razie mam tylko dwa kile. Dałoby się znaleźć wroga. Take the other car, man. Załapał! Dobra.
Tak będzie łatwiej, dlatego że strzelać jak strzelać, ale po prostu z tego samochodu łatwiej go będzie zdjąć, więc lepiej, żebym miał drugi albo... On mi się nie chce przesiadać, więc... O, wrogowie. Fuck. Oberwał. A ja... Ja muszę się uleczyć. Fajnie, że pod dziewiątką można bandaże używać. Samochodem uciekają. O! I spójrzcie na ten shotgun. Uwaga. Dostał! Znowu dostał. Dobrze jest, kurde. Te shotguny są super. Naprawdę. Hmm. Ciekawe. Był sam? Kumpla mu zabili, czy... Oj. Turek, weź się nie pchaj, co? No. Fuck. Dobra, co my tu mamy? Skar. O mój Boże. Mm, stop. Tak. O. Eee, zaraz. Potrzebujemy przeładować to maleństwo. Dobra. Uff, dziewięć milimetrów. Ja potrzebuję do tego pięć pięćdziesiąt sześć. Eee, to oznacza, że... Okej. Dobra. Piszę na S M S a. I taktyka nasza, moi drodzy, będzie następująca. Mamy Skara, więc zaopatrzymy się definitywnie w coś na długi dystans, najlepiej jakąś lunetę, czwórkę albo ósemkę, bo coś. Okej. siedem sześćdziesiąt dwa nie potrzebuję chyba, prawda? To żeby się wyhealować do końca. Dobra. Okej.
Um, Akacz. Shotgun. cztery ciebie potrzebuję. Shotgun. Okej, i teraz ty i ty i ty. Bomba. Czyż nie jest pięknie? Jest pięknie. Okej. Ja przekładam, właśnie to jest trochę głupie, bo gdyby było widać attachmenty na broniach, nie musząc ich podnosić, to było super. Dobra. Co możemy robić z tej pozycji? Niewiele. Okej. Restricting the player area in one minute. Dobra. Dobra, śmigamy. Ciekawe, czy Turek pójdzie moim krokiem. Tak. No patrzcie. Czuję się przy mnie bezpieczny. Okej. W porządku. Gdzie możemy się dostać, żeby miało to sens? Teren bezpieczny się zmniejsza, ale potrzebujemy po prostu jakiegoś takiego miejsca, żeby orientacyjnie się ukryć. A. Wiecie co było super? Jakbyśmy mogli zablokować... O kurde, wybuchy. E, czerwony teren. Dostaniemy się na most, co wy na to? Próbujemy go zablokować. Kiedy to nagrywam, dzisiaj mamy streama o dwudziestej pierwszej właśnie z Battlegrounds. Ciekawe, czy dobrze się będziecie bawić. Jeżeli oglądaliście streama, to napiszcie poniżej. Napiszcie w komentarzach, byłem na streamie. Będzie mi bardzo miło. <laughs> Napiszcie, czy się podobało. Jeżeli tak, to co się podobało? W sumie mam pomysł tym samym, bo jutro też będzie odcinek z Battlegrounds i też będzie kopia do wygrania, więc hej, będzie fajnie. Hmm. Dude, let's block the, the bridge.
Łapie Turek? Zdacia. Trochę łapie. Dobra. Cóż, na razie nic nie jedzie. A ta giera jest super. Naprawdę jest w dechę. Podoba mi się. Bardzo przyjemnie mi się w nią gra. Definitywnie jedna z tych gier. O, there's a car coming, man. No kierowca jest na strzała. Znaczy nie kierowca. Obu zabił? Obu zabił. O kurde, spójrzcie, co się dzieje z ciałami, nie? O, rany, ale jaja. <laughs> O, demony. Another car coming, dude. Another car. Spadli do wody? <laughs> Spadli do wody? Myślicie? Zaraz. Mało amunicji. Fuck. Nie mają amunicji do mojej broni. Mają większy plecak. Mają amunicję. Ma Oscara, fajnie. Okej. No ciekawe. Wygląda czysto. Dobra, mają amunicję więcej do... Oj, oj, oj. Obrywali. Powinienem przełączyć na single, ale... A. Dobra, Turek strzela. Grzeczny Turek. Red... Dobra. Dude, do you think they are swimming? We could catch them on the way, on their way through. Like, if they want to swim through the channel, the, the lake, whatever you call it. Um, we could catch them. I think we should go. Yeah. Just wait a second, dude. Okay, the safe zone is shrinking, bro, so...
I think they're swimming, man. Let's check it, come on. Nie wiem, czemu Turek się nie odzywa kompletnie, ale ma to gdzieś. Grunt, że informacja idzie, nie? Słyszy mnie, to jest pewne, bo sprawdzałem. Myślicie, że płyną Francę? Tu jest łódź w sumie na dole. Dobra, ostrożnie. Nie wiem, jak szybko się pływa w tej grze, więc ciężko mi powiedzieć. Tam jest ich samochód. Jest łódź. O kurde, dude, they're swimming. Ale jaja. Trzeba by podjechać. Uwaga. Turek do wozu. Oj, teren. We need to run, dude. Hop in. Dobra. trzynastu kolesi do zabicia zostało. Okej. Poszą dalej. Tamci prawdopodobnie przybiegną, albo już przyjadą łodzią. Natomiast jestem zmartwiony, że ktoś będzie tutaj. Na tym terenie zabudowanym. Dobra, ten się zmniejszył. Na razie nie widzimy. Znaczy widzimy już gdzie. Już na mapie tutaj widać. Czy tam ci kolesie tu idą? Nie mam pojęcia. Jeżeli dotarli do tamtej łodzi, to będą mieli szansę. Aczkolwiek to by ich bolało. Dobra. Gdzie się pochowało tych jedenastu kolesi teraz? Okej. Tego nie wiem.
O kurde. Łódka. <laughs> Kurczę byki. Oby Turek nie strzelał. To się zatrzymają. Wait for them to stop, dude. Wait for them to stop so that they won't run away. To jest jeden koleś. Nice. Dobra. Zabity. Okej. Get in, dude. Okej. Przelutujmy kolesia, bo teren się zmniejszy za chwilę. W sumie wiecie co? Nie. Olać to. Nie widzę ciała, a nie chcę ryzykować, więc... Mamy tam, mamy tam amunicję na dziewięciu kolesi jeszcze, nie? Tarczy. Turek nie jest taki zły. Teammate, kurde, tam na, na tym, na moście pomógł. Całkiem sobie chłopaczyna radzi, nie? Dobra. Ośmiu kolesi. Gdzie oni się chowają ci ludzie? Okej. Stamtąd nikt nie przyjdzie. Chociaż ja wiem, na moście może ktoś jest. Nie wiem jak z terenem, więc... Tu w domku pewnie ktoś kampi. Tam w domku ktoś może kampić. Kurde! Kawał terenu. Fuck. No, ale trzeba pośmigać. Już na tym terenie takim nie opłaca się chyba mieć samochodu, ale tak we dwójkę lepiej będzie się poruszać, także... Chciałbym, żeby nas na otwartym terenie złapano, nie? Hop in, dude. Patrzcie, jak się ładnie słucha. Mogę to docenić. Kurde, ten koleś zginął. Czego? Zabijają się, czy co? Nie zauważyłem. Dobrze, zostało czterech. Co najmniej dwóch, trzech trzeba zabić jeszcze. Znaczy będzie słabo. No kurde bele, gdzie ci ludzie są? Okej.
Tę budę można sprawdzić. Sam nie wiem, kurde, bo tak nie bardzo będzie szukać tych ludzi. W domku pewnie kampi. To dwie drużyny raczej zostały, dlatego że inaczej by się... No patrzcie, co za głupek wysiadł w trakcie, kiedy jechałem, nie? Z pół życia ma. Głupol. Dobra, wiecie co? Luknijmy ten domek. Albo ten. O kurde, koleś. Bania. Dobra. Co za wybuch? Ciekawe. Czysto. Dobra. Moja amunicja. Kurde no. Muszę wyrzucać, dlatego że na pusty teren trzeba wyrzucać. Nie mam miejsca, dobra, olać to. Tylu kolesi to jeden karabin. Dobra, dwóch kolesi. Nie opłaca się do samochodu już. No nie kurna są. Do pystu, Wolfgang. Do pystu. Proszę z drugiej strony górki, bo jeżeli się okaże, że gdzieś tu koleś siedzi, to dałoby go zabić. Przez jeden, dwa kile by się przydały. Jest koleś. Bania. Super. Dobra, fajnie. I <gasps> ostatni koleś został, super. O kurde, mamy go przy... O, to ma, mamy go. W sumie jesteśmy wszyscy w bezpiecznym terenie. Padł. Wygraliśmy. Pierwsze duo i wygrane, ale jaja. O kurde. I do tego bez Kuby. Mam nadzieję, że się podobało, moi drodzy. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Pamiętajcie, że znowu jest konkurs, a jutro kolejny. Tymczasem ode mnie to tyle. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the